Serwus, z tej strony Malinowy Nos, witam Was bardzo serdecznie w odcinku przez wielu wyczekiwanym, z winem brzoskwiniowym nastawionym półtora roku temu. Jest to jeden z ostatnich baronów, który cierpliwie czeka, żeby do niego zajrzeć. Wyobraźcie sobie, że jest to wino z czerwca zeszłego roku. Ma już półtora roku i chyba pora jednak do niego zajrzeć. Troszkę osadu tutaj się pojawiło, ale to jest tylko taki delikatny osad na szkle. Spróbujemy tego wina, zlejemy go z nadosadu do wiaderka z kranikiem i plan jest taki, żeby to wino dziś zabutelkować, bo dawno nic na kanale nie butelkowaliśmy, także pomyślałem, że jest okazja. A wino ma już swój czas, także chyba pora zwolnić ten balonik. Tym bardziej, że planuję, organizuję większą partię różnego miodu i będę nastawiał trójniaki różne, może z jakimiś dodatkami. Także baloników kilka się przyda. No, a może spróbuję też przy okazji nagrać materiał z tego nastawiania miodów. Zobaczymy, czy będzie czas i sposobność. W każdym razie dziś mamy brzoskwinię. Także myślę, że nie będę pobierał próbki teraz, tylko zleję przy pomocy wężyka do wiadra, przy okazji naleję próbkę do kieliszka. No i zobaczymy, co z tym winem zrobić, czy już się nadaje do butelkowania, czy bym chciał je dosłodzić, czy coś zmienić. Się okaże, bo wiecie, jak to z winem, nigdy nie wiadomo. Stało dłuższy czas, nie zaglądałem do niego tutaj blisko. Robiło tło do filmów i... No i właśnie tak. Nie ma czasu, żeby to wszystko ogarnąć i leci ten czas strasznie szybko, ale dziś znalazłem chwilkę i zrobimy z nim porządek. Butelki mam przygotowane w razie czego, więc zlewam wino z nadosadu i widzimy się za chwilkę. Tak prezentuje się to wino brzoskwiniowe. Kolorek taki delikatny, nie bardzo intensywny. Wyklarowany jest przepięknie. Przepięknie wygląda, bardzo apetycznie. Pachnie lekko brzoskwiniowo. Wiem, że wino brzoskwiniowe, to dlatego gdzieś tam odnajduję ten zapach. Jakbym nie wiedział, to pewnie bym nie zgadł. Zapowiada się ciekawie. A jak smakuje? Wytrawne. Cukru tutaj już nie ma praktycznie w ogóle. No.
Jest wytrawne. Czuć brzoskwinie. Takie jeszcze dość świeże. Nie pamiętam, z jakich to było brzoskwiń, ile było tych brzoskwiń. Ale ten smak nie jest bardzo mocno intensywny. Powiedziałbym, że jest troszkę za mało owoców jak na taką ilość wina. Coś te brzoskwinie miały mało smaku w takim razie. Także jakbym drugi raz robił z tych samych brzoskwiń, to chyba zdecydowanie bym tych brzoskwiń dał więcej. Bo nie są mocno wyczuwalne. Ale winko bardzo fajne. Bardzo fajnie się wygląda i nawet to, że jest wytrawne, jest spoko. Nawet nie potrzeba tutaj robić wina słodkiego z tego, bo takie jest fajne, no. Także wino jest ok. Ewentualnie warto jednak tych owoców dać więcej. Pamiętajcie, jak robicie wina, owoców nigdy nie żałujcie. Lepiej dać za dużo owoców, niż ich dać za mało i zrobić wino rozwodnione, rozcieńczone, wodniste. Także zawsze jak będzie za mocne, to zawsze można dodać wody czy innego wina. Także pamiętajcie, owoców nie żałujcie, a z wodą ostrożnie. I z cukrem tak samo, bo cukier też trzeba uważać i dawkować. Owoców zawsze dużo. Kilka prostych zasad i można robić fajne winka. Dobra, jest ok. Ile litrów jest? 18 litrów wina, czyli jakieś 20 kilka butelek. Mam tu około 30 butelek przygotowanych zielonych. Także szykuję kranik i butelkujemy razem, wspólnie wino brzoskwiniowe z zeszłego roku. No i moment i taką wygodną korkownicą. Ta korkownica naprawdę taka stoła, to jest Mercedes wśród korkownic. Wygodna, szybka, łatwa. Naprawdę piękna robota, moment i mamy wino zabutelkowane. A jak widzicie, tutaj dwa kieliszki jakieś są, bo poszukałem dobrze i znalazłem dwa wina brzoskwiniowe, które robiłem. 2015 i 2013 rok. I pomyślałem, że może przy okazji je tutaj skosztujemy, zobaczymy, porównamy.
Kolorek widzę z 2013 podobny, z 2015, 2015. Troszkę mętne. To z zeszłego roku jest kryształ, a tutaj widzę coś poszło nie tak. I z 2013. Oj, tu kolorek jest intensywny. Wygląda i klarowne jest, i kolorek jest przepiękny. No, przypuszczam, że to będzie najlepsze z 2013 roku. Dobra, no to może pierw skosztujmy to. Które? To. Z 2015 roku, takie lekko mętne, ale słodkie. No, ogromna różnica. To jest wytrawne z tego roku, zeszłego. A to jest bardzo słodkie. Znaczy nie bardzo słodkie. Takie delikatne, brzoskwiniowe. Słodkie, no. Fajne. Bardzo fajne. Pięcioletnie wino. Kurde, ja tam w piwnicy jeszcze mam pewnie. Mam. Ja mam tam skitrany jeszcze wiele butelek. Tych właśnie nastawów, które robiłem od początku, także kiedyś jeszcze zajrzymy i może jak zrobię porządek, bo tam w piwnicy zawalone i powyciągamy te skarby. I to, kurde, to jest przepiękne. 2013 rok. Dużo ciemniejsze. Coś tu jeszcze jakieś pływa, ale wyklarowane ładnie, wygląda przepysznie. No, smakuje, nie powala. Dobre. Niewytrawne, nie słodkie. To jest zaś takie półsłodkie, półwytrawne. Gdzieś pomiędzy nimi mało wyczuwalna brzoskwinia. Kolor intensywny, więc było dużo. Ciekawe. Czy to jest z powodu tego, że wino ma już 7 lat? Czy z powodu tego, że faktycznie brzoskwinie były jakieś takie mało smakowe? Mało ich było, chociaż mało ich nie mogło być, bo jest kolor ładny. Czy po tych 7 latach się tak zrobiło? No, mało, mało wyczuwalne brzoskwinie. Niektóre wina naprawdę. To nie jest tak, że każde wino im starsze, tym lepsze. Także warto zwrócić na to uwagę. Ja bardzo lubię wina świeże, roczne, dwuletnie. Jak mają wino mało tanin, to ono wcale nie jest lepsze z czasem i okazuje się, że za kilka lat to wino jest takie, traci na jakości, także ja lubię, przynajmniej jak moje wina lubię, jak są pite, a nie leżą. I jest wtedy super.
No, dobra. To chciałem tylko taką wzmiankę jeszcze dorzucić przy okazji. Jeżeli chodzi o wino brzoskwiniowe, to myślę, że to wszystko w tym temacie. A póki co to wszystko w tym odcinku. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym odcinku na kanale. Serwus!